Dwa ptaszki. Żar słoneczny po horyzont, tylko piasek i kamienie. Mysi królik szuka wody. Piachu w wodę nie przemienię. Cóż to szklanka, w szklance woda. Czy to aby nie złudzenie? Nie, to wszystko jest prawdziwe. Wnet ugaszę swe pragnienie. Frrrr, i woda jest już blisko, lecz dosięgnąć nie ma mowy, za wysoko. I cóż teraz? Coś przychodzi wam do głowy? Któż to drepcze i się zbliża? To gru, gru, grubodziób wody szuka. Hej, kolego, gdy pomożesz, uda nam się piękna sztuka. Ty podawaj mi kamyki, będę wrzucał je do wody. Proszę bardzo, ale po co? Sam zobaczysz, mam powody. Chlup, kolejny kamyk w szklance. I kolejny, coś się dzieje. Woda w szklance się podnosi. Czy to czary? Mam nadzieję. Nie jest łatwo dziś pracować, kiedy słońce żarem pali. Ty odsapnij, a ja będę te kamyki rzucać dalej. Oto szklanka jest już pełna, choć zmęczone ptaszki oba. Uf, gotowe. Teraz wodę mamy już w zasięgu dzioba. Hej, wróbelku, zapraszamy. Łyknij wody, nasz kolego, zanim cała wyparuje. I jak? Dobra? To smacznego. Dziękuję.